Szkoła. Miejsce, które nie tylko powinno przekazywać tak zwane suche fakty, informacje, dane, ogólnie rzecz ujmując teorię, którą uczniowie najpierw muszą zapamiętać, by w dalszej kolejności zdać jakiś egzamin, a na samym końcu zapomnieć o wszystkim, czego się nauczyli. Szkoła to miejsce, które nie tylko powinno dawać wykształcenie, ale przede wszystkim edukować. Nauczyciele z kolei to nie osoby, które powinny tylko zadawać, weryfikować, sprawdzać, a na samym końcu wystawiać oceny. Są to osoby, które przede wszystkim powinny uczniów inspirować. Powinny ich inspirować i brać również udział w szeroko pojmowanym życiu wychowawczym. Zachęcać do tego, by sami pragnęli odkrywać świat, zdobywać wiedzę, poszerzać umiejętności, rozwijać swoje talenta i po prostu osiągać cele życiowe. Brzmi tak romantycznie i pięknie, że jest to nieprawdziwe i nieosiągalne? Nic błędnego. Wszystko, słuchajcie, jest możliwe. Jak mówił Albert Einstein, nasza wyobraźnia jest o wiele ważniejsza od wiedzy. Dlatego, że wiedza jest ograniczona, a wyobraźnia nie ma granic. No właśnie. Parafrazując i przekładając język edukacyjny i szkolnictwo na biznes, jakim jest MLM, odnoszę wrażenie, że niestety w dużym stopniu nasza branża zmierza w złą stronę. To znaczy, multilevel marketing, MLM, nie powinien być branżą i nie powinien być biznesem, w którym skupiamy się tylko i wyłącznie na jak największej sprzedaży produktów i na pieniądzach. Zarobek, pieniądze, prowizje, różnego rodzaju procenty nie powinny być celem samym w sobie. Powinny być raczej pochodną czegoś, co nazywam wartością. Dokładnie. Produkty na rynku mamy różne. Kawa, suplementy, jakieś na przykład ubrania, dodatkowo produkty cyfrowe, jak na przykład platforma społecznościowa. Są to, słuchajcie, przedmioty, które oprócz zaspokojenia naszych zmysłów i oprócz tego, że poprzez zakup ich możemy zarabiać pieniądze, przede wszystkim powinny stanowić dla nas i dla potencjalnych partnerów jakąś wartość. Jeżeli działasz w tym biznesie i skupiasz się tylko na tym, żeby jak najwięcej zarobić pieniędzy, czyli czytaj innymi słowy, sprzedać jak najwięcej produktów, to prędzej czy później albo się zniechęcisz, albo się wypalisz, albo zderzysz się ze ścianą, ponieważ dojdziesz do punktu, w którym stwierdzisz, że jest to już dla ciebie nudne i nie stanowi żadnej wartości.
W przypadku osób, które również zapraszasz do tego biznesu, albo osób, które chciałyby z Tobą działać, produkty, które są tutaj również podstawą tego biznesu, przede wszystkim powinny dawać ludziom określoną wartość. Pieniądze są bardzo ważne, ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, multilevel marketing jest biznesem. Natomiast powinny być pochodną wartości. Nagranie to, słuchajcie, kieruję do wszystkich, którzy już działają w naszej szlachetnej branży. Nie kieruję tego nagrania do osób, które nigdy nie działały w multilevel marketingu albo które dopiero chciałyby rozpocząć swoją przygodę z tym biznesem. Oczywiście jesteście jak najbardziej mile widziani, ponieważ im więcej osób, które zacznie myśleć perspektywicznie i działać, tym po prostu lepiej, ponieważ również oczywiście będziecie w stanie mogli zarobić pieniądze i osiągnąć swoje cele życiowe. Natomiast zwracam się przede wszystkim do osób, które już działają w tym biznesie i promują różne marki, różne produkty, różne grupy. Jeżeli jesteś osobą, która promuje suplementy diety, osobą, która promuje kawę, osobą, która promuje zdrowy tryb życia, to jak najbardziej zapraszam Cię do platformy. Stworzyliśmy miejsce, które jest dla Was. Oczywiście nie będę mówił, że jest to alternatywa dla Facebooka czy innych social mediów, ponieważ osoby, które korzystają z tego rodzaju mediów, są w stanie pogodzić się z tym, że na przykład potencjalnie ktoś może im zablokować konto, usunąć z jakiejś grupy, czy również między innymi uniemożliwić promowanie waszych biznesów, dlatego że korzystanie z tych portali, co by dużo nie mówić, jest po prostu bezpłatne. Dla osób jednak, które chcą jakiejś wartości, chciałyby należeć do tak zwanej elitarnej grupy ludzi działających w tym biznesie i dodatkowo nie chcieliby mieć problemów związanych z cenzurą, z blokowaniem kont, z banowaniem, z usuwaniem, platforma społecznościowa, w której działam, jest po prostu idealnym rozwiązaniem. Nie zwlekajcie, mamy rok 2026. Mamy miejsce, które samo w sobie jest wartością. Natomiast miejsce to będzie miało jeszcze większą wartość pod warunkiem, że będą do niego dołączały konkretne wartościowe osoby. Mało tego, jeżeli już działasz w branży, jaką jest multilevel marketing, zbudowałeś duże zespoły, to dołączając do platformy możesz zaprosić wszystkich swoich obecnych partnerów. Nie dosyć, że w dalszym ciągu możecie promować swój biznes, który promujecie do tej pory. Nie dosyć, że w dalszym ciągu możecie sprzedawać produkty, które sprzedawaliście do tej pory, to wszyscy poprzez uczestnictwo w platformie możecie dodatkowo jeszcze na tym zarobić. I oczywiście tworząc wasze grupy, tworząc wasze środowisko, tworząc wasze biznesy na platformie, czy niejako pod patronatem tejże platformy, również dzięki temu możecie zarabiać dodatkowe pieniądze.
Jaka jest tutaj wartość? No mianowicie taka, że między innymi nikt Was nie zbanuje, nie zablokuje kont, nie będziecie musieli się martwić tym, że Wasze konta zostaną usunięte, nie ma inwigilacji, nie ma cenzury, a co najważniejsze, macie możliwość spotkać osoby, które już działają w Waszej branży. Macie możliwość stworzenia wartościowego, wspaniałego środowiska ludzi, którzy chcą się uczyć, rozwijać, zarabiać i promować biznes, jakim jest multilevel marketing. Przypuszczam, a raczej powiedziałbym, że byłoby bardzo ważne, żeby to miejsce potencjalnie stało się czymś, co będzie nas łączyć, a nie dzielić. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, zapraszam Was w linki pod spodem. Pokazuję w prosty, szybki, przejrzysty sposób, w jaki sposób korzystać z platformy, jak również można na tym lub dzięki temu zarobić. A co najważniejsze, jeżeli chcielibyście między innymi dołączyć do mojego zespołu i należeć do elitarnej grupy osób, które są networkerami, no to zapraszam również w linki pod spodem. Myślę, że jest to ciekawa alternatywa i może to stanowić ogromną wartość dla wszystkich, którzy już działają w branży, którzy lubią się uczyć, rozwijać, poszerzać swoje umiejętności, potencjał, zarabiać oczywiście pieniądze, ale nie dla samych pieniędzy, ponieważ one nie są celem samym w sobie. Są bardzo ważne, ale są niejako pochodną wartości. Tak jak w edukacji, tak jak w szkole, tak jak na uniwersytecie, tak również w multilevel marketingu. To, co jest istotne dla nas, czyli dla tych, którzy chcą tutaj zarabiać, jak również dla tych, którzy chcą dołączać, to przede wszystkim konkretna wartość. Mało tego, jeżeli jesteś coachem, trenerem rozwoju osobistego, osobą, która sprzedaje swoje produkty cyfrowe pod postacią na przykład kursów, e-booków i wielu innych wartościowych rzeczy, to ta platforma jest również dla Ciebie. Możesz tutaj promować samego siebie, swoje biznesy, swoje produkty, zakładać grupy, zapraszać grono swoich obecnych lub przyszłych znajomych, partnerów biznesowych, jak również swoich klientów. Warto zajrzeć, warto się tym zainteresować, dlatego że jest to brama nie tylko do dodatkowych pieniędzy, ale przede wszystkim również do sieci kontaktów. Życie jest piękne i dajemy wartość innym, również dopóty, dopóki współistniejemy i współpracujemy z innymi ludźmi. Bo to my, ludzie, tworzymy biznesy, tworzymy wartość, tworzymy produkty, zmieniamy świat na lepsze i to my możemy wzajemnie sobie pomagać, ale również osiągać nasze cele indywidualne, spełniać nasze marzenia i po prostu mieć wspaniałe, cudowne życie. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam, zapisujcie się, oglądajcie linki pod spodem i jeżeli się zgadzacie z tym, co powiedziałem, dajcie również łapę w górę, zostawcie komentarz, no i widzimy się w kolejnym odcinku.
Jeżeli uważasz, że MLM to biznes wartości, biznes od ludzi, dla ludzi, jak również z ludźmi, no to zapraszam Cię po prostu do naszej platformy. Do platformy, która może być przepustką do nowego, lepszego multilevel marketingu. Do miejsca, które będzie dawało innym wartość, do miejsca, gdzie możemy wzajemnie sobie pomagać, do miejsca, gdzie możemy się wzajemnie inspirować, zarabiać pieniądze i zmieniać świat na lepsze. Oraz również życie nasze i naszych bliskich. Pomyślcie o tym, zastanówcie się, dajcie łapę w górę, zostawcie komentarz. No i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.